Niestety całej wam nie pokazałem tego zameczku, bo w środku nie można było filmować.
Jest herb Stary Koń, tego herbu byli Szafrańcowie, a po prawej herb Rawicz, panna na niedźwiedziu. I tego herbu była żona Stanisława Szafrańca. Także stąd wniosek, że to jej podobizna.
Podobizny.
Podejdźmy sobie pod studnię.
Chodź, wiemy jak
Tam była widziałem, tata nie spadł.
Widziałeś?
Studnia na zamkach tutaj wyżynnych, no była, to zresztą na każdym zamku była nieodzownym elementem, ale
Wyzwaniem.
Oj, tam był.
O, głęboka.
tutaj był z tym problem, bo zamek stoi na skale, na twardej skale.
Ziomek. Chodź, tak ja trzymam.
I no, nie dało się uniknąć tej
I tam widzę tą stałę.
Chodź.
pracy, ponieważ stałe źródło wody na
Studnia. Teraz się boisz, tak?
Ja się nie boję.
zamku było niezbędne. Żeby w ogóle zamek mógł funkcjonować i spełniać swoje funkcje, studnia była niezbędna. I teraz tak, układ geologiczny wymusza tutaj obieg wody.
Teraz tutaj.
Hydrologia jest od tego uzależniona i wcześniej wody nie możemy się spodziewać jak na poziomie dna doliny, czyli mniej więcej na poziomie rzeki. A ten dziedziniec, na którym my stoimy, jest dokładnie 48 metrów nad poziomem rzeki. A zatem trzeba było się przekuć przez głębokość 48 metrów i dopiero wtedy można się było spodziewać wody. Jednakże nie było takiej gwarancji. I okazało się, że trzeba było kuć jeszcze 12 metrów.
Tam można zdjęć.
Pierwotnie szyb miał 60 metrów głębokości.
Ej, tam można zdjęć, zdjęć.
I to jest jedyna drożna studnia cały czas na Jurze. Widać lustro wody, szyb nie jest pionowy, ale lustro wody widać na głębokości do prawie
Mhm.
<laughs> Tata,
No
50 metrów.
ja by ci nie wpadła.
to już nie metr przechylać.
No.
Natomiast nie była to najgłębsza studnia.
Tam ja.
Podobno w Ogrodzieńcu studnia miała 100 metrów głębokości, a w Smoleniu podobno 200.
Bo ciemno jest, dlatego nie widać.
Co nie jest oczywiście potwierdzone, ale nie jest niemożliwe, wziąwszy pod uwagę układ tamtejszego terenu.
Ja tam widzę tą skałę, wiesz. Ja się pani, ja tam widzę tą skałę.
No dobra, na
A
No.
pewno.
pieniążki tam widzisz? Tak, chodź.
Niestety całej wam nie pokazałem tego zameczku, bo w środku nie można było filmować.
To wracamy sobie tak z wycieczki. Jak Wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał, łapkę w górę i kliknijcie dzwoneczek, będziecie sobie na bieżąco. I co? Do następnego razu, trzymajcie się, cześć. No.
Uważajcie, bo jak będą lać wodą, żeby wam nie polali.
O.
Erek! Erek, gdzie jest? Nie ma tu Eryka?
Jego w środek, wstawaj do środka.
Co ty tam robisz, Zdzichu? Co wy tu robi ta? Ha, ha, ha. Tak się Zdzichu bawi. Nie? Eryk! Eryk!
Schodź na dół, schodź, schodź, już byłeś. Wystarczy, powoli. Teraz zeskocz sobie.
No daj, dasz radę?
Da radę.
Kask sobie załóż, Eryk. Eryk, załóż sobie kask.
Ela.
Eryk, załóż. Sobie załóż na razie. Ale nie w tą stronę. <laughs> Odwrotnie.
Jaka latarka na wow.
Ja dziadu patrzę. Ej, co jest?
Najważniejszy to jest sygnał.
Dobra, już, już, starczy. Starczy, Eryk.
Spotykamy się tutaj, nad brzegami rzeki Prądnik, na obrzeżach Ojcowskiego Parku Narodowego.
Słuchajcie, dzisiaj 22 czerwca. Jaka to jest data? Dzieci szczególnie. Może ktoś podpowie? Pierwszy dzień lata, oczywiście. Także święto podwójne. Świętujemy pierwszy dzień lata. Co to znaczy? To znaczy, że za nami najkrótsza noc w roku. Troszeczkę pogoda pokrzyżowała nam szyki, ale humory dopisały i dzisiaj udało się, zobaczcie, znaleźć kwiat paproci. Dzieci znalazły skarb. My wszyscy ubrane pięknie kobiety w wianki. Świętujemy podwójnie i święto lata, i otwarcie wspaniałego kempingu.
Jak dobrze wiecie, wszyscy ci, którzy jeżdżą z przyczepami, jeżdżą kamperami, pod namioty, mają pewną taką wspólną chorobę, tak? To jest taka choroba, która nie pozwala nam usiedzieć w domu. U jednych przebiega ona dosyć łagodnie, czyli 2-3 razy w roku wyjeżdżamy. Są tacy, którzy cierpią troszkę bardziej i ci jeżdżą prawie co tydzień. Natomiast Bartek z Karoliną wzbili się chyba na najwyższy poziom, czyli postanowili otworzyć swój własny kemping.
To jest chyba to najwyższe stadium choroby, z jakim do tej pory spotkaliśmy. Właśnie w tym stadium widzicie teraz Karolinę i Bartka. My oczywiście wspieramy ich dzisiaj w tym szaleństwie, bo przecież nie robią tego tylko dla siebie, ale robią to także dla nas. Karolina, Bartek, czy zgodzicie się powiedzieć kilka zdań na temat tego przedsięwzięcia czy szaleństwa?
Oczywiście zapraszamy.
Przede wszystkim witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy Was, dzień dobry.
Dziękujemy wszystkim przybyłym osobom, w szczególności, tak jak Sebastian już powiedział, sąsiadom, strażakom.
Strażakom dziękujemy bardzo.
Nasza choroba zaczęła się już parę lat temu. Samo planowanie tego przedsięwzięcia trwa i to ładnych kilkanaście miesięcy. Sama budowa trwała ponad rok. Wiele rzeczy jest jeszcze nieskończonych, plany są jeszcze dalekosiężne, ale mamy nadzieję, że z Waszą pomocą wszystko się uda.
Oczywiście kemping by nie powstał, gdyby nie nasi przyjaciele z forum pozytywni.info, dzięki którym zaraziliśmy się chorobą jeszcze bardziej. Bez nich, myślę, kemping w ogóle by nie powstał i w ogóle by dzisiaj nie byłoby tego otwarcia. Dziękuję Wam bardzo. My niestety ze zmęczenia chyba trochę słamaniamy się już na nogach, bo nie śpimy dłużej niż 3 godziny na dobę. Natomiast w tym wszystkim pomaga nam też bardzo moja mama. Gdzieś jest, dzięki niej ona utrzymuje nasz dom teraz. Natomiast mam nadzieję, że będziecie się dobrze u nas czuli i dobrze bawili. Jeśli macie jakieś uwagi, przyjmujemy je na klatę, poprawiamy. Chcemy, żebyście się czuli dobrze u siebie jak w domu. Zapraszamy do zabawy.
Słuchajcie, Bartek z Karoliną są skromni. To, co oni powiedzieli tak naprawdę o tym, ile pracy tutaj zostało włożone, to jest mało. Ja sam byłem tutaj kilka, może kilkanaście razy w ciągu ostatniego roku i widziałem, jak to wyglądało kiedyś, jak to wyglądało na początku, jak to wygląda teraz i co tutaj jest tak naprawdę zrobione. Wielu rzeczy, które tutaj zostały zrobione, tak naprawdę nie widać. Bardzo dużo elementów zostało zakopanych pod spodem, pod ziemią. To, co my w tej chwili widzimy, tak naprawdę to są latarnie, to są skrzynki z prądem i ubikacje.
A to, co zostało przysypane, tego już nikt nie widzi. I to naprawdę zostało włożone bardzo dużo pracy. Oprócz tego oczywiście bardzo, ale to bardzo dużo papierków. Niestety żyjemy w kraju, jakim żyjemy i wszystkie pozwolenia, zezwolenia i papier papierem musiał poganiać. Dlatego naprawdę gratulacje za podjęcie tak odważnego kroku i proszę o brawa dla nich, bo naprawdę wykonali ogrom dużej pracy.
Gratuluję, podziwiamy i oczywiście wszyscy trzymamy kciuki za wasze szczęście, za wasze powodzenie, za to, żeby odwiedzali was życzliwi ludzie, żeby czuli się tak, jak zapraszacie, żeby czuli się jak u siebie w domu, żeby pogoda wam sprzyjała <laughs> przy każdym weekendzie. Słuchajcie, za wszystkie te życzenia myślę, że wszyscy razem chętnie wypijemy szampana, wzniesiemy toast tutaj przy stoliku. Nasze świtezianki. <laughs> Panny w wiankach. O, szampany już strzelają. Będą zaraz rozdawać, możecie podchodzić, częstować się szampanem. I wszyscy razem wypijemy za szczęście.
Ale słuchajcie, zanim jeszcze tutaj rozleją szampana, to symbolicznie, aby otworzyć podwoje tego kempingu, przetniemy tą oto wstęgę. Tu proszę nożyczki. Także uwaga, teraz symbolicznie otwieramy ten kemping.
Prosimy fotoreporterów.
Gratulujemy. W związku z powyższym oficjalnie uznajemy kemping Nasza Dolina za otwarty.
O, brawo, bierzcie przykład z kolegi.
Słuchajcie, skoro kemping jest otwarty, to w takim razie dzisiaj czeka nas jeszcze kilka atrakcji. Po pierwsze, mamy tutaj zespół Maxim, który będzie nam przygrywał dzisiaj wieczorem. Oprócz tego po prawej stronie mamy cały czas dmuchańce dla dzieci i mogą dzieci z niego korzystać. Po lewej stronie mamy to, co chyba tygryski lubią najbardziej, czyli lane piwo, grill oraz lody. No i oczywiście strażaków, którzy tutaj bardzo chętnie odpowiedzą na wasze pytania i czekają.